Dziś kolejne narzędzie, takie samoróbka, oprawka na tulejki ER40. To jest tulejka ER40. No ona jest tu po wierzchu większa. Zaraz pokażę dla porównania tulejkę ER32. Ja mniejszych nie mam, po prostu mam tulejki ER32, to są te. No i tutaj dla porównania tulejka ER40. Te tulejki ER20 mam od FI3 do FI20. No tu mam właśnie ER40 na 25 średnicę. Mam jeszcze jedną na 23. Tutaj można łapać do 24, ścisnąć. Widziałem, zauważyłem w internecie, że są jeszcze na 27. Także jeszcze prawdopodobnie tylko sobie dokupię 27 i 22. No i będę miał komplet, bo tutaj będę miał od 3 do 20, a tutaj będę miał powyżej 20 do 27. Jaka zaleta jest takiej tulejki? No bo taka zaleta jest, że ona jest ściskana tu od czoła. No i tutaj ten stożek też jest wciskany. Po stożku po prostu, jak to ja mówię, łatwiej się ściska. Potem jest większy kąt. Tu jest kąt 60 stopni, a tutaj kąt jest 30 stopni. No i także no tu oprawka jest teraz nie ta. O, widzicie, dopasowane wszystko. Chodzi o to, że na początku niby kąt był 7,5 stopni, ale jak wziąłem, poruszyłem tą tulejką, to tak jakby z tyłu się bujała. I delikatnie na szufladce sobie stuknąłem, później na markera sobie sprawdziłem, przytarłem, no i trzymało i tak zostawiłem. Tu zobaczcie, nakrętka dorobiona też przeze mnie. Nakrętka się nakręca, ona się nakręca luźno ręką. Chodzi o to, żeby nakrętka się jeszcze dodatkowo na tym stożku układała. Wkręca się, jak to się mówi, do samego końca. Zaraz zobaczycie ciekawostkę, pokażę Wam. Tutaj jest gwintu około 20 mm, o tu. I w środku też tam jest takie wybranie, żeby się wkręcała do samego końca. Tutaj jest oczywiście, są kanałki na klucz pazurkowy. Wszystko pasuje. Klucz jest oczywiście, tak jak to u mnie bywa, zdobyczny. Gdzieś tam zdobyłem albo dostałem. Także działa. No i później nawet powiem, pokażę Wam. Kupiłem sobie takie frezy fajne w internecie po 11 zł. Mówię, no dziadostwo chińszczyzna. Ale powiem Wam, że robię już nim 2 godziny i nie widać, no jest minimalne, jak to się mówi, zużycie, ale to jest minimalne. Ale bardzo ładnie ten frez bierze i No tak jakby powiedzieć, normalnie dobrze pracuje. Także jestem zadowolony. Za 11 zł dokładnie 50 groszy jeszcze chyba klient wystawiał fakturę. Mam tych frezów chyba z 8 sztuk, także FI 28 średnica. Tu chodziło o trzonek FI 25. I teraz zobaczcie, jak to ładnie wszystko wchodzi, bez luzów. O, i to oczywiście, no tutaj troszeczkę suwliwie musi być. O, jest wszystko ładnie spasowane. Teraz wyjmiemy. No, zobaczcie, teraz nakręcamy sobie nakręteczkę. O, tulejka jest tak zrobiona, że taka minimalnie, minimalnie, tam może ze 2-3 dyszki wystaje, ale zawsze przecież jest frez, także tulejka jest w miarę bezpieczna. Kiedyś zrobiłem jeden błąd, to poważny, w takiej tulejce małej FI 8 złapałem krótko, chyba z 8 mm i uszkodziłem sobie tulejkę. Także jak będziecie w takiej tulejce łapać, to trzeba trzymać około 15 mm w zależności od wielkości freza. Tutaj zobaczcie, nawet na końcu jest wybranie, wyszparowanie takie, żeby mniej po prostu szlifować. No ale tutaj w tej dużej, no to już jest do końca. Tutaj cylinder jest przez całą długość. No zobaczcie, nawet tutaj jest cylinder na końcu. No wiadomo, i taki otwór jest łatwiej wyszlifować dłuższy, większym trzpieniem. No a ktoś powie, a będzie niszczył sobie maszynę. A powiem wam, że ta frezarka jest przystosowana nawet do takich frezów. Normalnie z taką maszyną są takie oprawki. Także no wszystko trzeba robić z umiarem, uważać i pilnować. No ja tym frezem przybieram na tej frezarce około 2 mm, ale zawsze tam jakoś ładnie to zaczyna wychodzić. Także tu jest, po lewej macie ER32, o, a po prawej ER40. Także już mam, chyba większych nie ma, także na razie nie planuję cokolwiek robić. Oprawka ER32 i ER40. Dziękuję.